Dzień dobry. Horoskop numerologiczny dla siódemek na miesiąc czerwiec. A więc, drogie siódemki, znajdziecie się w przestrzeni czerwcowej jako przestrzeni układającej. Jednym słowem, kwadrat. Układanie się materii, układanie się wszystkiego, co tam być może jeszcze już jest, ale to jest dokładnie ostateczne dopracowanie, ostateczne usystematyzowanie tych spraw, które, które były rozpoczęte parę miesięcy temu. Więc możecie się spodziewać otrzymania pracy, bo tutaj przede wszystkim jest wibracja tego trudu i znoju życiowego, czyli tej codzienności, która nie tylko niesie w zasadzie te trudy i znoje, ale czasem daje malutkie chwilki szczęścia. I tutaj na te chwilki szczęścia, drogie siódemki, możecie liczyć jak najbardziej. Tu są spłaty też długów karmicznych pracy, więc możliwe, że siódemki, które miały w życiu trudno, ponieważ nie chciały podjąć pracy, czy też żyły na czyjś koszt, to w tym momencie wibracji czerwcowej mogą odczuć, że jednak czas iść, zająć się po prostu pracą, tą zwykłą taką siermiężną, ziemską pracą i, i po prostu nie ma zmiłuj się, jaka takolwiek, jaka bykolwiek ta praca nie była. Może to być pomoc po prostu, może to być zwykła praca charytatywna. To już od was zależy, ale jest sygnał, otrzymacie sygnały, drogie siódemki, że czas zacząć pracę. Być może też pracę nad sobą, chociaż to bardziej ta trzynastka mi się kojarzy z tą pracą taką trudną, wielozadaniową, polegającą na pokonywaniu tej ziemskiej, tych ziemskich takich ograniczeń i tej struktury ziemskiej, która tak nas, nasze duszy, dusze trzyma i ona jest taka twarda, taka, taka dla nas, no jednym słowem, nieprzyjemna, bo później już jak jesteśmy w idei, to jest zupełnie inaczej. Siódemki są istotami bardzo mądrymi, bardzo też uduchowionymi, więc drogie siódemki, tutaj nie ma co się buntować, trzeba właśnie zabrać się do tej pracy, ale także dobre wiadomości, to już, już się powtarzam chyba w tym momencie, że pewne rzeczy się będą dopełniały, zamykały, układały, jednym słowem układanie się. Czy to zależy właśnie od wszystkich przestrzeni zawodowych, uczuciowych, rodzinnych, być może relacji, relacje z dziećmi, które były dotąd niezbyt, teraz już się ułożą.
dokładnie, albo też dokładnie zostaną przecięte bez żalu z obu stron, bo to o to chodzi, nie to, że z żalem. I, i teraz karty, karty autorskie. Wybiorę trzy karty, drogie siódemki. Zobaczymy, co karty powiedzą. I trzy. O, pięknie, pięknie, moje drogie. Karta wątpliwości. Czyli może to, to jest piękna karta wyjazdowa, bo dziewczynka niby pakuje tutaj walizeczkę i myśli o tym, czy, czy wyjechać na wakacje, czy też wrócić już z tych wakacji, bo to też tak może być. Ale, ale jednym słowem ja ją określam jako wątpliwości, że coś, coś jest, nad czymś trzeba się zastanowić, coś nam tam z tyłu głowy pika, że może być nie tak. Więc wątpliwości należy rozwiać na zasadzie trzeba ruszyć siódemki. Jeśli macie wątpliwości z wyjazdem na przykład, z przejazdem, ze zmianą na inne, to trzeba ruszyć, bo to ta karta magia mówi. To jest bardzo karta szybka, bardzo dynamiczna i do tego jeszcze w korespondencji z kartą energii, która jest chyba jeszcze bardziej dynamiczna, to tutaj po prostu ruszamy, ruszamy, dokańczamy, dokańczamy, czy też staramy się właśnie w związku z tą pracą, o której mówiłam, coś przedsięwziąć. To nie musi być bardzo trudna, znojna praca, bo ta karta magia mówi na przykład o pracy artystycznej. Kiedyś do mnie dzwonił w, podczas programu pan i pytał o swoją dziewczynę. Ja pytam się o jej, czy ona musi być bardzo piękną dziewczyną i chyba jest artystką. On mówi, że tak, że ona jest cyganką właśnie i ona tańczy w zespole cygańskim, jest artystką i to właśnie ta karta pokazała. Dlatego też y, zmiany dobre, wchodzenie w te przestrzenie, w których chcielibyście być, moi drodzy, czy też chciałybyście być, moje drogie. I jeszcze anioł, anioł dla siódemek, rada na czerwiec. Rada na czerwiec. Och, cudny anioł, anioł błogosławieństwa. Uwielbiam tego anioła, nawet wisi nad moim łóżkiem. Więc anioł błogosławieństwa błogosławi waszym działaniom, błogosławi waszym poczynaniom. Daje to, co najlepsze. To jest też karta ślubna. Być może tutaj niektóre siódemki domkną już tą swoją znajomość, wchodząc w przestrzeń tego małżeństwa, więc karta ślubna.
I to jest także karta nowego początku, ale też bardzo artystyczna. Tutaj też dla osób zajmujących się sprawami, ale też sprawami duchowymi też, bo właśnie pomyślałam sobie, sprawy duchowe to są dla mnie osobiście, to są sprawy artystyczne. Ja nie mówię tu o celebrytach, bo to jest, u, to niedobry temat, to jest grzęzawisko, ale tutaj właśnie przepiękne, mówię o tych artystach, o, o normalnych, wspaniałych, dobrych artystach, nie, nie zajmujących się czarną magią i nie służących diabłu. Więc tutaj będzie wszystko dobrze, drogie siódemki, i być może to też jest podpowiedź dla niektórych siódemek, które troszeczkę chcą tam na bok iść tą dróżką diabelską. Wejdźcie teraz na tą dróżkę boską. Do zobaczenia, moje kochane siódemki, w lipcu. Pa, pa.